Dzień dobry Państwu. Niezmiernie mi miło znowu gościć Państwa w chrześcijańskiej wspólnocie Kościoła Zielonoświątkowego Źródło Życia w Terespolu. Stąd nadajemy kolejny odcinek Telegramu. Jest środa, wieczór, już właściwie druga połowa roku się zaczyna. Drodzy, ten dzisiejszy przekaz, który nadajemy tytuł Miej wiarę, korzystam, jak zwykle podkreślam, z Bożego Słowa, tego Boga, który to słowo zostawił nam, historii o Tomaszu. Tomaszu, którego często tak szybko nazywamy niewiernym, ale chyba właściwie Tomasz często przypomina nas. Tomasz to jeden z apostołów oczywiście, jeden z tych 12 uczniów Pana Jezusa, który w pewnych momentach już po zmartwychwstaniu Pana Jezusa nie był obecny na pierwszym niezwykłym spotkaniu, gdy się pojawił Pan Jezus. I czytamy właśnie w Ewangelii Jana, a Tomasz, jeden z 12, nie był z nimi, gdy przyszedł Pan Jezus. I uczniowie dzielą się, mówią, widzieliśmy Pana. No i wtedy Tomasz odpowiada te znane nam słowa, że jeśli nie ujrzę na rękach Jego znaku i gwoździ i nie włożę palca mego w to miejsce, nie uwierzę. I nazywamy go stąd niewiernym. Miej wiarę. Generalnie nie mamy problemów, by wierzyć na przykład, że jest Nowy Jork. Nie mamy problemu, żeby wierzyć, że są gwiazdy, to ogromne, ogromne planety, wielokroć większe niż Słońce, odległe o miliony lat świetlnych. Nie mamy problemu, by wierzyć, że ciało, materia to cząsteczki, atomy i jeszcze mniejsze cząsteczki. Ale kiedy przychodzi wiara, która ma wiązać się z Bogiem, jakby szukamy jakiegoś takiego innego określenia, jakby innego wymiaru. A tamto jest wiarą taką pewną, że jesteśmy przekonani. Prawdopodobnie większość z nas nie był ani w Nowym Jorku, ani nie oglądał atomu. Być może ktoś naukowo z Was oglądał, uczestniczył w tym, ale generalnie wierzymy w wiele rzeczy, chociaż tego nie dotykaliśmy, czy nie byliśmy. Bóg zachęca, byśmy mieli w stosunku do Niego w sercu wiarę. I kiedy Pan Jezus pojawia się, kiedy uczniowie są zebrani kolejny raz i drzwi, jak tu czytamy w 20 rozdziale Ewangelii Jana, drzwi są nie tylko zamknięte, one są zamknięte i zaryglowane. I przyszedł Jezus i stanął pośród nich. A więc już tu na oczach kolejny raz dokonuje się cud i na tym kolejnym spotkaniu jest ten właśnie Tomasz. Jezus specjalnie kieruje te słowa osobiście do Tomasza.
Mimo że jest pełen wątpliwości, tak jak i ty, czy wielu z nas, i zwraca się do Niego. I jak gdyby chce dokonać tego, mówiąc, dotknij moich ran, oto mój Bóg, włóż swoje palce. I samo to spotkanie takiego Jezusa, a więc zmartwychwstałego, żyjącego, było tak powalające, tak przekonywujące, że Tomasz już tylko w tym momencie na odległość wyznał, co najważniejsze. Pan mój i Bóg mój. I później Pan Jezus mówi, rzekł mój, nie bądź bez wiary, miej wiarę. Ten odcinek to mieć wiarę. Nie bądź bez wiary, lecz wierz. Wiara jest pewnością, to nie religia. To jest pewien stan serca, pewność w swoim wnętrzu. W innym miejscu czytamy, jest pewnością, jest przekonaniem, jest wewnętrzną gwarancją, to jak istnieje Nowy Jork, czy jak istnieją atomy, czy wiele innych rzeczy, których może nie badamy, nie dotykamy swoimi fizycznymi zmysłami, a jednak mamy przekonanie. Wiara jest tym jednym z wewnętrznych stanów człowieka, gdzie możemy taką samą mieć pewność w stosunku do Boga. I Pan Jezus mówi, nie bądź bez wiary, lecz wierz. Skąd taka może przychodzić wiara? Skąd może przychodzić wiara w stosunku do Boga? Ona przychodzi z Bożego Słowa, z czytanego Słowa, z słuchanego Słowa, Boga, i Bóg w tym stanie rodzi wiarę w naszym sercu. Wiara zawiera jakby trzy elementy. Czytamy w innym miejscu. Po pierwsze, musimy wierzyć, że Bóg istnieje. Prawdopodobnie większość z nas oglądających to wierzy i to jest jakby w tym mamy przekonanie. Ale kolejnym krokiem jest to, że ten Bóg, o którym to, co cytuję, pochodzi z listu do Hebrajczyków, ma naturę dawania. Tam jest użyte słowo nagradza, czyli Bóg jest hojny. A więc tu nie chodzi tylko o wiarę w tą jedną stronę, że On istnieje, ale że wiara, która sprawia, że staje się to relacją Boga z tobą, a ty z Bogiem. A więc Bóg, którego wierzymy, że istnieje, jest tym, który w twoją stronę, czyli w moją stronę, też przekierowuje swoją moc, swoją dobroć, swoje miłosierdzie, pokój, radość, a więc możemy doświadczyć tej realności. I końcowa rzecz, czyli trzecie, a więc, że On istnieje, trzecie, że nagradza, czy daje, musimy mieć ten element, który już wynika z naszej strony. Ta postawa pragnienia. Tam jest użyte słowo W liście do Hebrajczyków, kto szuka. To nie znaczy, że Bóg się chowa, ale raczej podkreśla tą postawę gotowości. A więc po dzisiejszej lekcji, po tym dzisiejszym telegramie, by wiara w Twoim sercu mogła być żywą, żywą, która nawiąże łączność z Bogiem, a Bóg z Tobą, winno być przede wszystkim w naszych sercach to szukanie, albo inaczej to pragnienie. Boże, wiem, że jesteś, albo nawet jeśli masz wątpliwości, możesz powiedzieć, że nie wiem, czy jesteś. Przekonaj mnie, działaj w moim sercu. Miej to nastawienie i przekonanie, że Bóg jest i Bóg chce dawać. Bóg nie jest przeciwko, Bóg jest za tobą i za moim życiem. A więc w mojej i w twojej postawie winno być gorliwe pragnienie. A więc nabądź Pismo Święte, nabądź Nowy Testament. Ja to czytamy z Ewangelii Jana, a więc czytaj. Z tego czytania, z tego medytowania będzie w twoim sercu rosła, Biblia nazywa żywa wiara, działająca wiara. Tak działająca, że stanie się to pewnością i przekonaniem. A więc zachęcam Cię do lektury Bożego Słowa. Jeśli chcesz kiedyś wpaść tutaj do naszej wspólnoty na takie realne słuchanie Bożego Słowa, niedziela 10:30. Niech Cię Bóg błogosławi. Do widzenia.